Rozwiążemy sobie następujące zadanie. Jeden z popularnych modeli smartfonów ze średniej półki kosztuje dziewięćset złotych i z badań konsumenckich wynika, że co roku traci trzydzieści procent swojej wartości. Zapisz funkcję, która opisuje wartość tego smartfona V od T po T latach od zakupu. No i jak zwykle zachęcam Cię, wciśnij pauzę i spróbuj najpierw samodzielnie się zastanowić, jak to zadanie rozwiązać. A ja zacznę od narysowania takiej tabelki, w której będę zapisywał wartości tej funkcji v od t po czasie t. Czyli w chwili t równej zero, czyli na początku, smartfon kosztuje dziewięćset złotych. No i teraz, co się dzieje po roku? Po jednym roku, jak upłynie rok, to jego wartość spada o trzydzieści procent, czyli on zachowuje wartość, czyli traci trzydzieści procent, czyli możemy sobie napisać, że zachowuje ile? siedemdziesiąt procent swojej wartości. Czyli po jednym roku będzie wart dziewięćset, no to będzie w złotych, już nie będę go pisał, razy siedemdziesiąt procent. A co będzie po dwóch latach? No, po dwóch latach zachowa siedemdziesiąt procent swojej ceny sprzed roku, czyli to będzie to, co było rok temu, w poprzedniej linijce, dziewięćdziesiąt razy siedemdziesiąt procent i jeszcze raz razy siedemdziesiąt procent, czyli mogę napisać siedemdziesiąt procent do potęgi drugiej. No i tak dalej, co roku będzie tracił trzydzieści procent, czyli będzie zachował tylko siedemdziesiąt procent tej ceny, którą miał rok wcześniej, czyli po czasie t jego wartość to będzie dziewięćset razy, no i siedemdziesiąt procent to jest to samo co siedemdziesiąt setnych, czyli siedem dziesiątych, zero przecinek siedem do potęgi t. Tak wygodniej to jest zapisać. Czyli nasza funkcja v od t, wzór, który wpiszemy w polu odpowiedzi, to będzie dziewięćset razy zero przecinek siedem do potęgi t. Zróbmy jeszcze jeden przykład. W lesie, w którym na początku rosło osiemset sosen, rozpowszechniła się choroba, która zabija jedną czwartą sosen w tym lesie każdego roku. Napisz wzór funkcji, która oblicza liczbę sosen P od T pozostałych w tym lesie po upływie T lat od wybuchu epidemii. No to znowu możemy sobie zrobić tabelkę. Jak zwykle zachęcam Cię, żeby się najpierw samodzielnie zastanowić, jak to rozwiązać. No i w tabelce będziemy mieli czas i liczbę sosen P od T. No to w chwili zero, na samym początku, mamy osiemset sosen. Po jednym roku będziemy mieli osiemset Pomniejszone o jedną czwartą. Jak nam obumrze jedna czwarta sosen, to zostanie nam trzy czwarte sosen, czyli razy trzy czwarte, osiemset razy trzy czwarte. No, czyli to będzie sześćset, ale to nie ma akurat większego znaczenia, ile to dokładnie jest, bo nas interesuje, interesuje wzór tej funkcji. No to po dwóch latach będziemy mieli tę liczbę, która była poprzednio, osiemset razy trzy czwarte i jeszcze raz razy trzy czwarte, czyli mogę tutaj dopisać trzy czwarte do potęgi drugiej. Po trzech latach znowu to się pomnoży przez trzy czwarte, czyli widzimy, że podobnie jak w poprzednim przykładzie, po czasie t będziemy mieli osiemset razy trzy czwarte do potęgi t. Czyli to jest wzór naszej funkcji, o którą tutaj nas pytają. P od t będzie równe osiemset razy trzy czwarte do potęgi t. No i mamy zadanie rozwiązane.